Hej, hej, tu NBA. Dzisiaj Krzysztof Rapanujo Modlowski zabiera Was na kosza. <laughs> No i wchodzimy na boisko koszykarskie, tudzież piłkarskie. Są fajnie linie narysowane. Także z własnym cieniem będę mógł sobie troszeczkę porzucać, troszeczkę pograć. Ostatni raz to chyba robiłem bodajże 3 lata temu w kopalni soli w Wieliczce. Także troszeczkę, a nawet w ogóle bez przygotowania. Piłeczka już czeka. <laughs> Dobra, ja już po takiej szybkiej rozgrzewce rzutowej, szczerze powiedziawszy, myślałem, że będzie to wyglądać dużo, dużo gorzej, ale wyglądało to w miarę ok. Dzisiaj chciałem Wam pokazać mój ulubiony rzut z takiego pół haka haka. No taki rzut no bardzo nietypowy, że tak powiem. A po drugie zauważyłem, że kosze są niżej, także wykonam jeszcze wsada, a na koniec może spróbuję jeszcze wykonać rzut z połowy boiska. Także zapraszam! I sami zobaczcie, jak to wyglądało. Ja dostawałem kozłem piłkę pod kosz, pod kosz. Udawałem, że chcę manewr jakiś wykonać. Nagle było zatrzymanie, zatrzymanie i rzut półhakiem do kosza. Aj, pięknie wpadło. Zawsze zaskakiwało to przeciwnika. Lata 90. to był czas panowania Chicago Bulls i Michaela Jordana na boiskach koszykarskich w NBA. No, to były wspaniałe czasy. Wszyscy chcieliśmy się poruszać jak Michael Jordan. I wanna be, I wanna be, I wanna be like Mike. A teraz pofrunę jak MJ. Hej, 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 tu NBA. Szybkich 5 rzutów osobistych, no i spadam do domu. Zobaczymy, jaki wynik będzie.
No nic, ja powolutku się z wami żegnam. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. No 20 lat spędziłem na różnorakich boiskach. Największe sukcesy święciłem w siatkówce, gdzie zdobywałem mistrzostwo Kielc i trzecie miejsce w województwie, ale mimo wszystko to chyba koszykówka jest najbliżej mojego serca. No nic, kończę. Zapraszam do oglądania kolejnych vlogów. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Hej!